Witam niezmiernie gorąco i niezmiernie serdecznie w kolejnym czwartkowym podsumowaniu dnia w Norwegii. Zapraszam. Połowa pacjentów z koronawirusem w Norwegii urodziła się poza jej granicami. Imigranci byli nadreprezentowani już od początku pandemii, ale w przeciągu ostatnich trzech miesięcy ten odsetek zdecydowanie wzrósł. Według danych zebranych z norweskich szpitali i opublikowanych przez Norweski Instytut Zdrowia Publicznego, najwięcej imigrantów zarażonych pochodzi z jednego miejsca i jest to Polska. Ale tutaj moim zdaniem nie ma się czemu dziwić, ponieważ nas, Polaków, jest w Norwegii najwięcej, a poza tym nasz premier już dawno temu powiedział, że Polska poradziła już sobie z pandemią. Zostańmy dalej w temacie korony, ale teraz dobra informacja, ponieważ już w listopadzie w Oslo wypróbowane będą szybkie testy covidowe i wynik będzie już znany w przeciągu piętnastu do dwudziestu minut. Jeżeli wszystko będzie dobrze działać, to również w innych miejscach będą te testy wykorzystywane. Jest to bardzo dobra informacja dla miejsc odległych w Norwegii, których jest dosyć dużo, które do laboratorium mają bardzo daleką drogę. Według sondażu przeprowadzonego w październiku już co czwarty mieszkaniec Norwegii czuje się samotny. Jednak wśród osób do trzydziestego roku życia ten odsetek jest dużo wyższy, bo tutaj samotna czuje się już co druga osoba. Także korona wpływa negatywnie niestety na wszystko i na wszystkich, a na tych młodszych jeszcze gorzej. Według najnowszych statystyk bezrobocie w Norwegii w trzecim kwartale, czyli lipiec, sierpień, wrzesień, analogicznie do kwartału trzeciego w roku dwa tysiące dziewiętnastym wzrosło o jeden przecinek sześć procent i wynosiło sto pięćdziesiąt trzy tysiące osób. Czy to dużo, czy to mało, mając na względu obecne warunki? Ocencie sami. A teraz bardzo dobra informacja, ponieważ już niedługo być może Norwegowie będą mieli swoją górę z podobiznami królów, tak jak Amerykanie mają swoją górę z podobiznami prezydentów. Ponieważ sympatyczny rolnik z gminy Rogaland przedsięwziął taki plan, zaproponował go rządowi, aby na właśnie tam widocznej górze upamiętnić w ten sposób norweskiego króla Haralda. Oczywiście przedsięwzięcie jest bardzo drogie, na razie nie jest znany jego koszt, ale na razie tr-, szlaki zostały przetarte, ponieważ w okolicy powstał oficjalny szlak królewski. Także nie wiem jak wy, ale ja trzymam mocno kciuki za to przedsięwzięcie. I to już wszystkie wiadomości, które dla was dzisiaj przygotowałem. Życzę wam spokojnego popołudnia, spokojnego wieczoru, wyspanej nocy i bezproblemowego piątkowego poranka i soboty, i niedzieli, i poniedziałku też. Trzymajcie się, dzięki, cześć!